Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie zaprezentuję Wam wachlarz produktów firmy trzy M K do najnowszych smartfonów, na przykład Samsunga Galaxy S dwadzieścia Plus. Jakie produkty możemy kupić do naszego smartfona, żeby go zabezpieczyć? Oczywiście możemy smartfona nie zabezpieczać albo zabezpieczyć go na przykład oryginalnym etui, na przykład tego typu, które służy do tego, że smartfona wkładamy i gdy nie używamy, zamykamy, więc smartfon jest niemal cały chroniony. Tutaj tylko przyciski wystają i złącza komunikacyjne, mikrofony. Można w ten sposób zrobić, ja w ten sposób korzystałem, da się, ale są tego pewne minusy. Gdy często korzystamy ze smartfona, no to to otwieranie jest trochę męczące. Albo gdy w samochodzie chcemy używać smartfona i w ten sposób włożymy etui do uchwytu samochodowego, no to troszeczkę się bardziej przegrzewa smartfon, ponieważ nie ma za bardzo jak oddawać tego ciepła. Nie ma z tym większego problemu, ale w pełnym słońcu może być jakiś komunikat o przegrzewaniu się, jeżeli na przedniej szybie mamy smartfona i jest full ciepło. Oczywiście jak klimę włączymy, problem powinien zniknąć. Jednak to są takie problemy, które można wyczytać w internecie i sam też zauważyłem, że no smartfon robi się ciepły, gdy pracuje nawigacja, Bluetooth i jeszcze różnego rodzaju inne moduły. Są też inne opcje na zabezpieczenie smartfona. Jakie? I trzy M K ma tutaj dosyć szeroki wachlarz. Po pierwsze są tego typu etui, które służą jako takie zabezpieczenie plecków, krawędzi, a także i aparatu, ponieważ krawędzie tutaj przy aparacie delikatnie wystają, są wyższe niż, e, cała wyspa aparatu, dzięki czemu smartfonem, gdy szuramy na przykład po, e, blacie czy po czymkolwiek, no to ogólnie nie ma problemu, jest w miarę zabezpieczone tutaj ta, ta wyspa z obiektywami. E, to rozwiązanie, które tutaj widzicie, czyli taki case, do którego wkładamy, e, w trzy M K ma fajne testy robione. One się nazywają Absorber sto dwadzieścia pięć i Absorber sto pięćdziesiąt. sto dwadzieścia pięć centymetrów, sto pięćdziesiąt centymetrów, czyli dwadzieścia sześć razy zrzuca się smartfona w takim etui na podłogę, na taką powłokę metalowo-betonową, czyli na twarde podłoże i jeżeli smartfon nie będzie miał żadnych wgnieceń, żadnych uszkodzeń, pęknięć, czyli będzie wszystko działać, złącza komunikacyjne, no to w takim wypadku uznaje się, że, e, taki produkt przeszedł test pozytywnie. Tego typu rozwiązania są, myślę, że bardzo popularne. Szczególnie, że mamy tutaj zastosowane takie technologie, która nazywa się Easy Click i przyciski, które mamy w smartfonie, te boczne głośności, one nie tracą na swojej czułości, nie musimy jakoś specjalnie mocniej dociskać, tak więc to jest dosyć dobre. To rozwiązanie, które tutaj mamy, jest troszeczkę droższe i ono ma jeszcze dodatkowo spełnia taki standard, e, wojskowy, military grade, e, z upadku ze stu pięćdziesięciu centymetrów. Taka jest dokładnie nazwa tego. Ogólnie jest to najmocniejsze rozwiązanie z tych, które są tutaj do dyspozycji. Fajna sprawa, e, łatwa instalacja.
Ochrona obiektywów w podstawowym zakresie. Są to cienkie rozwiązania, nie zwiększające specjalnie wielkości smartfona. I to rozwiązanie, które tutaj widzicie po prawej stronie, jeszcze ma od spodu taką szybkę, czyli widzimy tylną część naszego smartfona. Możemy sobie tu na przykład włożyć nawet i zdjęcie jakieś rodzinne, czy wydrukować coś na drukarce, e, odciąć kawałeczek w ten sposób. Możemy mieć nawet tutaj jakieś zdjęcie rodzinne, jak ktoś się uprze, to można różne cuda sobie, że tak powiem, zrobić. To już jest do wyboru, do koloru, są e, różne rozwiązania tego typu, czyli takie po prostu case'y. Obydwa te rozwiązania mają jeszcze, spełniają certyfikację R O H S, czyli żadnych metali ciężkich i innych niebezpiecznych substancji nie ma w tych produktach. No i P Z H, czyli bezpieczne dla zdrowia ludzkiego. Tak to się prezentuje. Jeżeli chodzi o ceny tych rozwiązań, no to to kosztuje, przepraszam, to kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych, to trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Są oczywiście znacznie tańsze case'y, które możemy kupić za dziesięć piętnaście złotych, jednak z ich jakością to myślę, że każdy wie jak jest. Różnie to bywa po prostu. Następnie mamy coś takiego, to rozwiązanie jest najdroższe, sto czterdzieści dziewięć złotych zestaw z lampą U V i dziewięćdziesiąt dziewięć złotych kosztuje takie rozwiązanie jak tutaj, czyli bez lampy U V. Gdyby nam coś po prostu poszło nie tak, no to możemy kupić jeszcze jeden taki zestaw, ten kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć, replacement set bez lampy U V. Takie rozwiązanie możemy sobie kupić, dzięki czemu zabezpieczymy sobie całą powierzchnię ekranu, wszystko będzie idealnie dolegać i pełne wsparcie, jeżeli chodzi o czytnik linii papilarnych w ekranie. Tak więc takie szkło hartowane o grubości dwadzieścia pięć setnych milimetra, najwyższa twardość dziewięć H hardness i pełny ekran chronimy. Jest takie też rozwiązanie, które możemy samodzielnie zaimplementować. Oczywiście warto zawsze zobaczyć sobie filmik instruktażowy na stronie trzy M K. No i ochrona, wiadomo, przed zarysowaniami jest. Gdyby smartfon spadł i był bez dodatkowego etui, oczywiście zawsze może uderzyć w kant i pęknie nam wyświetlacz, to jest zawsze. Ale gdy zabezpieczamy się na przykład etui i jeszcze takim szkłem, no to mamy niemal full zabezpieczenia dla swojego smartfona. Postaram się te produkty wszystkie Wam e, zaprezentować na kanale osobno, a teraz taki film ogólny, co, jakie po prostu rozwiązania mamy do dyspozycji. Jeszcze jest coś takiego od trzy M K, nazywa się to Silver Protection. Jest to antymikrobowa folia ochronna, tak dokładnie się to tutaj nazywa, jak widzicie, i zabiera, zabija wirusy, bakterie, pleśnie i jeszcze z tego co pamiętam, co to jeszcze zabijało? Wirusy, bakterie, pleśnie i grzyby. O dwadzieścia cztery godziny na dobę, cały czas jest ochrona ekranu, tak więc jest to, myślę, dosyć ciekawe rozwiązanie, szczególnie w obecnych czasach, a w sumie w każdych czasach, bo smartfon, jak wiecie, ma więcej zarazków niż nawet w toalecie możemy znaleźć. Taka ciekawostka, no ciągle dotykamy palcami tłustymi, czasem ktoś inny jeszcze dotyka, przenosimy zarazki, wirusy, a to, że mamy jeszcze ciepły wyświetlacz, powoduje, że tu są idealne warunki do rozwoju tego typu mikroorganizmów. Zatem to rozwiązanie jest dosyć ciekawe. Ono powoduje dodatkowo to, że mamy tutaj trzysta procent mocniejszy wyświetlacz, czyli zabezpiecza po prostu nam wyświetlacz. I dodatkowo z tego, co wyczytałem, tutaj mamy e, zastosowane, zaraz zobaczę, jak się to nazywa, przepraszam, sprawdzę sobie, powłoka samoregenerująca, tak się to nazywa. Po prostu ona sama naprawia niewielkie uszkodzenia, jakieś małe zarysowania w ciągu na przykład doby. Mamy taką sytuację, że lekko zarysujemy na przykład paznokciami, jeżeli już nawet coś mocniej, a następnego dnia to znika. Już testowałem takie rozwiązanie w Samsungu Galaxy S siedem kiedyś i rzeczywiście jest to taka e, żyjąca jakby, samonaprawiająca się e, folia, takie rozwiązanie. Oczywiście nie jest to aż tak twarde jak szkło hartowane, ale jest to też ciekawe rozwiązanie. Zastosujemy, sprawdzimy, e, tak to się prezentuje. Jeszcze do tego rozwiązania sobie coś zanotowałem, że aha właśnie, po montażu tego rozwiązania mogą zostać jakieś mikrobąbelki, mimo że mamy tą taką tackę, co je wysuwamy, e, i ewentualne ślady po montażu, ale do siedemdziesięciu dwóch godzin wszystko znika, więc nie musimy tego odklejać, jeszcze coś poprawiać. Nakładamy, ściągamy, ale gdy jest taka potrzeba i widzimy po prostu jakiś problem, nie denerwujemy się, zostawiamy, to wszystko po prostu samo zniknie w ciągu rzeczywiście siedemdziesięciu dwóch godzin. Widziałem, jak to działa, rzeczywiście tak po prostu jest. I jeszcze mamy jedno rozwiązanie, do czego? Do kluczowego elementu w smartfonie, czyli do tych obiektywów tutaj, czyli do aparatu, można tak powiedzieć w skrócie. To rozwiązanie, czyli specjalne takie szkło, które przyklejamy, zabezpiecza nam tutaj cały ten element, powoduje, że gdy na przykład, nie wiem, uderzymy tam aparatem w coś, no to prędzej pęknie szkło niż pęknie tamto szkło od aparatu. Tak więc takie rozwiązanie też możemy kupić. dwieście procent mocniejsze wtedy mamy zabezpieczenie i to jest niepękające szkło, ale, ale właśnie to rozwiązanie ma prawdopodobnie jeden drobny minus, będę musiał to zweryfikować. E, jaki to jest minus? No, no taki, że jeżeli używamy lampy tutaj, tej lampy LEDowej doświetlającej, czy to podczas kręcenia filmów, czy robienia zdjęć, no to ona tutaj wpływa na te szkiełko, czyli przenosi minimalnie światło, dzięki czemu na zdjęciach czy na filmach może być delikatna po-, taka poświata niebieska, taka e, granatowa, ale nie wiem, sprawdzę to, widziałem to w komentarzach niektórych użytkowników, którzy to kupili. E, trzy M K oddaje pieniążki tym, którzy są za-, niezadowoleni, ale są też osoby, które mówią, że tego nie widzą. Więc ja na Samsung Galaxy S dwadzieścia plus pięć G to zweryfikuję, pokażę Wam to w osobnym filmie, zweryfikujemy, czy tak naprawdę jest. Jeżeli tak jest, to ten produkt będzie na pewno świetnym rozwiązaniem, ale jeżeli używamy lampy, a w-, zresztą kiedy używamy lampy? Bardzo, bardzo rzadko, ale jeżeli, no to w takim wypadku to rozwiązanie może nam troszeczkę psuć zdjęcia czy filmy, No to już jest kwestia indywidualna. Z mojej strony to tyle, jeżeli chodzi o produkty trzy M K. Zaprezentuję je, od razu Wam mówię, nikt mi nie płaci za to, żeby Wam to tutaj pokazać, żeby to mówić o tym w superlatywach. Powiem Wam, jak to wygląda w każdym z osobnych filmów. Teraz Wam prezentuję takie ogólniki, bo być może Was to interesuje. Gdy kupujemy nowego smartfona, czy to jest Samsung, iPhone, cokolwiek, coś nowego, no to jest to dla nas cenne, że tak powiem, cenna rzecz. I teraz na samym początku, zanim zaczniemy używać tego typu rozwiązania, to warto jakieś etui, jakoś zabezpieczyć ekran, smartfon, no bo wiecie, na początku tak jest, ta ekscytacja, bardziej dbamy jak o jajko, no i wtedy najczęściej zwykle smartfon gdzieś tam spadnie, uderzy, no i mamy problem. Więc przy zakupie smartfona warto albo od razu w serwisie, w jakimś e, punkcie, w sklepie już założyć sobie na przykład szkło na przód, jakieś etui kupić, albo można zastosować rozwiązania tutaj od trzy M K, które są moim zdaniem bardzo wygodne, no i same opisy informujące o sposobie działania zabezpieczają nas przed tym, że na pewno będzie działał czytnik odcisków palców. Pewnie nie jedno z Was już miało okazję założyć do tych nowych Samsungów na przykład jakieś szkło gdzieś w sklepie w dobrej cenie, przychodzi do domu, włącza biometrię i chce palce zrobić, no nie działają, nie można palca na przykład sobie tam zeskanować. Tak więc od razu informuję, że niektóre szkła innych firm po prostu <laughs> nie wspierają tego, więc zawsze należy o to zapytać. A w trzy M K już na sto procent to wszystko będzie działać. No nic, dziękuję Wam za uwagę, to jest taki ogólnikowy film, przyszły takie produkty, przetestujemy, zobaczymy. Jeżeli będziecie jakieś mieli pytania, to pytajcie, ja tutaj nie ukrywam żadnych faktów, powiem Wam wszystko na ten temat. Tak więc czekam na Wasze komentarze, a ja niebawem nagram dla Was dodatkowe filmiki na temat tych właśnie produktów. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć!